Siemano, jestem Assassin i dzisiaj zaczniemy kontynuować odcinek. Będzie to odcinek trzeci. Yy, jak widzicie, yy, jakby myślicie, że mi się głos zmienił, ale mi się głos nie zmienił, ponieważ młodszy brat się uparł, żeby no sam nagrać filmik, no to mu dałem, ale jeżeli się nie podoba, piszcie w komentarzach. Dobra, yy, trzeba zebrać trochę żelazka, no i, i węgiel. Kiedy znajdę diaksy i czym wykopię? Kamiennym? Dobra, jak on tu weszedł? Hmm. Hmm. O! Nagrywam. Mamy mieczyk? Hmm. Trzeba zrobić, bo się kończy już. Masa, masa. Ło, cholera, ile węgla! Ekwipunek mi zapełni. No. No to jedziemy. Czy zgubimy się, czy co? Hmm. Sadzonka. A. Dobra. Mamy... Trzeba iść trochę po kobra, bo nie mamy tego. pięćdziesiąt sześć tych. Trzeba znaleźć piasek i wypalić szkło. Yy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery. Yy, no, kostne, czterdzieści pięć, to, to, co, co, co. Ziemia się przyda. To też się przyda, to, to, to. No, to co? Ziemia się przyda. Dobra. Idziemy spać. No to śpimy. Y. Tu jest kopalisko. Y, gdzie? A, trzeba jeszcze te dwa jeziorka. Czekajcie. Nie, nie da się skoczyć. Czyli dwa jeziorka. X. Tu jest. Czyli gdzieś tam są dwa i...
No i trochę dalej jest to jeziorko. No chyba jest wzgórze. Dobra. Yy. No to lecimy. Ha. Yy. Patyki. Czy kobla? No. O, świnki. Świnka Pepa. No nie, dobra. Yy. Taki mały domek. Yy. No, gdzieś sześćdziesiąt cztery, dwie. Załóżmy, że to... Nie. Może kiedyś się stąd wyniosę, upiększę mój dom. A nie, taka fajna, mała, miła dzielnica. sześćdziesiąt cztery. Już jest dwadzieścia dwa, szybko, szybko pójdzie spłatka. Już mam po... Ojej. No, jeszcze kilo. No, ale fajna skrytka, może coś zrobię tu. No nie, no tak daleko od domu, bez sensu. No może nawet jeszcze czternaście i może już będzie. sześćdziesiąt jeden. Dobra, wyjdziemy. Nie ma żarcia, trzeba zabić pigmana. No trochę świń pozabijamy. Da się na paleniznę. No już ich nie jest. Dwa hity. Czekaj. Pigu. Hm? Ciekawe, czy Edek będzie. No weź, no bo mi się miecz skończy. No, z dwadzieścia. I hit. Krytyk. Właściwie, no może być.
Tak. Gówno dało. Hm. Trzeba zrobić łuk, ale nie... Idziemy... O! Eee, węgiel. Cztery chyba starczy. Może nie. Dobra, jak zrobimy ten dach. Potrzebujemy trochę dirtu. Yy, d siekierę. Hmm. O, e, czekajcie. Zrobimy... No. I trochę dirtu wykopać, żeby to jakoś ładnie wyglądało. No, wiecie, jak to dach, to dach. Jak później na górę wejdziesz. Albo wejdziesz. Dobra, dwadzieścia dwa starczy. To jedziemy. Na razie zrobimy takie schodki. Zrobimy takie coś. I tu nie chcę zrobić dachówek, bo to więcej będzie, a jeszcze nigdy tak nie robię. Sorry za lagi. Kurde, sorry za lagi. Czekajcie. Co jest? Skype. Skype. Zamknij. O, powinno być. Mm. Przygoda. Mm. No.
Oj, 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 oj. No, dopiero. Mm.